Witam wszystkich. Mamy kolejny przejazd na Drzewieckiego. Pani Małgorzata za dwadzieścia złotych. Fajny przejazd. E, Wcześniej miałem jeszcze dwa zlecenia takie zaplanowane za dwadzieścia pięć złotych. Więc super dzień się zaczyna. Nie pozostaje nam nic innego jak jechać po panią Małgorzatę. Dzień dobry. Pani Małgorzata.
Tak, tak.
Nie tak szybko, powolutku.
Tak mi pan szybciutko przyjechał, patrzę, tak fajnie, dwanaście minut, a tu klik jest i żebyście nie czekali.
Do szkoły.
Tak, tak.
To czego uczymy?
Z polskiego uczymy.
Oj.
Oj! <laughs>
Polski ciężki język.
Nie każdy musi lubić. To jest najważniejsze podejście. Wtedy się jest tolerancyjnym. Mamy prawo do tak zwanego języka potocznego i możemy sobie mówić, jak nam się podoba.